Witaj na kanale Autentyczny. Jeśli spotkała Cię manipulacja, toksyczna relacja, narcyz, psychopata lub socjopata, jesteś we właściwym miejscu. Od trzech lat publikuję codziennie, łącząc praktyczną wiedzę psychologiczną, wieloletnie doświadczenie i realne przypadki, dzięki czemu wiem, jak pomóc Ci odzyskać kontrolę nad swoim życiem i uwolnić się od toksycznych osób. Mój kanał ma ponad dziesięć milionów wyświetleń. Każdy materiał jest przygotowany, by dostarczyć Ci wiedzę, wsparcie i konkretne narzędzia do działania. Oglądaj do końca dla siebie. Jeśli chcesz rozwinąć świadomość, wzmocnić siebie, zakończyć toksyczne relacje i uzyskać indywidualne wsparcie, możesz umówić się na prywatną sesję lub konsultację. Oferuję najlepsze warunki współpracy i pełną dyskrecję. Dzielę się unikalną wiedzą i sprawdzonymi metodami, których nie znajdziesz nigdzie indziej. Polub, skomentuj, subskrybuj i zostań częścią społeczności. Zanim zagłębimy się w prawdziwą istotę autentyczności, chcę, żebyś zatrzymał się na chwilę i naprawdę poczuł, co oznacza bycie sobą w świecie pełnym iluzji. W tym filmie odkryjesz, dlaczego brak szczerości wobec siebie może prowadzić do ciągłego chaosu w relacjach i emocjach i jak możesz to zmienić. Jeśli chcesz naprawdę zrozumieć mechanizmy toksycznych relacji i wziąć kontrolę nad swoim życiem, zostań ze mną do końca. To będzie krok, który odmieni twój sposób myślenia. Jeśli wiesz, że to temat dla ciebie, kliknij lubię to, kliknij subskrybuj i udostępnij komuś, kto może potrzebować tej wiedzy już dziś. Kiedy używam słowa prawdziwe lub prawdziwy, mowa jest o czymś, co istnieje, co jest faktem, co jest znane, potwierdzone, uznane za prawdę. Nie jest to natomiast przypuszczenie, nie jest to wyobrażenie lub urojenie. Używając słowa prawdziwy, możemy także mieć na myśli autentyczny. Możemy tych słów używać zamiennie, oznaczają to samo. Przeciwieństwem słowa autentyczny jest imitacja, podróbka, coś kiepskiej jakości, nieprawdziwe.
Używając słów prawdziwy i autentyczny, mamy na myśli pozostawanie w prawdzie, bycie szczerym, zgodnym z samym sobą, a nie życie w zaprzeczeniu czy wyparciu. Nieakceptowanie prawdy, nieuznawanie jej, nieprzyjmowanie prawdy do świadomości. Musimy widzieć rzeczy, świat, ludzi, sprawy takimi, jakimi są naprawdę. Musimy zauważać to, co się wydarzyło. Musimy zaakceptować prawdę odnośnie sytuacji lub osoby. To bardzo istotne, bardzo ważne, byś miał taką jasność. Jeśli masz do czynienia z osobą narcystyczną, osobą zaburzoną, dysfunkcyjną, toksyczną, z narcyzem, psychopatą, socjopatą lub czymś podobnym, to bardzo ważne, byś miał jasność, byś wyzbył się wszelkich wątpliwości. Jeśli chcesz ruszyć naprzód, wyleczyć się, odbudować i zmienić swoje życie na lepsze, musisz być szczery ze sobą. Co do tego, z kim i z czym miałeś do czynienia, co ci się przytrafiło. To kluczowe, jeśli chcesz wyzdrowieć po przemocy narcystycznej. Musisz być szczery w stosunku do siebie, nawet jeśli jest to bolesne, trudne, nieprzyjemne. Musisz być szczery ze sobą, ale także względem innych ludzi. Chodzi o to, by być w porządku zamiast oszukiwać, zwodzić ludzi, stosować podstęp i różnego rodzaju manipulacje. Pokazywać im coś, co nie jest prawdziwe, kłamstwo, iluzje. Nie możesz niczego zmienić bez prawdy, bez autentyczności, bez szczerości. Musisz zaakceptować, że najpierw jest problem. W przeciwnym wypadku nie będzie chęci lub motywacji, by cokolwiek zmieniać czy ulepszać. Jeśli chcesz, by cokolwiek się zmieniło, to musisz zmienić podejście. Musisz zmienić sposób, w jaki myślisz, czujesz i zachowujesz się. Cokolwiek może się zmienić, jeśli zrobisz pierwszy krok ku zmianom. Jeśli będziesz wytrwały, systematyczny, jeśli podejmiesz decyzję o zmianach.
Musisz robić coś inaczej niż wcześniej, by skutkowało to czymś innym, by osiągnąć inny rezultat, a nie ciągle powtarzać te same błędy lub wpadać na kolejne toksyczne, zaburzone jednostki. To jeszcze nie koniec. Zrozumienie prawdy o sobie i o innych wymaga odwagi. Ale pamiętaj, im szybciej zaakceptujesz fakty, tym szybciej odzyskasz swoją moc. Widziałeś już pierwsze fragmenty. Teraz przejdźmy do tego, jak praktycznie zastosować autentyczność w codziennym życiu, aby nie powtarzać starych błędów i chronić się przed manipulacją. Jeśli do tej pory czujesz, że to jest dla ciebie, skomentuj poniżej cytatem: szczerość wobec siebie daje mi siłę. To pomoże ci ugruntować przekonanie i pokaże innym, że są tu ludzie, którzy myślą podobnie. Nie przerywaj teraz. Kliknij subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych wskazówek, które pozwolą ci w pełni odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Kiedy nie przyznajesz przed samym sobą tego, że coś jest prawdą lub oszukujesz, zwodzisz ludzi i powodujesz, że wierzą w iluzję, kiedy sprawiasz złudne wrażenie, wyobrażenie, to najgorsze cechy, najgorsze standardy, najgorsze zachowania, w jakie można się angażować. To ma wpływ na charakter, rozwój, zachowanie. To niszczy zdolności psychiczne, moralne, niszczy tożsamość, niszczy innych ludzi, niszczy zaufanie. Niszczy to, co dawniej mogło być przekonaniem, niszczy bezpieczeństwo. Ludzie czują się niepewnie, niespokojnie, źle. Wtedy ludzie nie wierzą w siebie, we własne zdolności. Są wtedy podatni na zagrożenia. Takie są konsekwencje podstępu. Takie są konsekwencje braku autentyczności. Niebycia szczerym, niebycia prawdziwym to bardzo wyniszczające, gdy ktoś okłamuje kogoś innego. Lecz jeszcze bardziej wyniszczające jest, gdy ktoś okłamuje samego siebie.
Narcyz jest tego świetnym przykładem. Jest niezdolny do tego, by zaakceptować rzeczywistość, fakty, prawdę, argumenty i odpowiedzialność. Wybiera życie w kłamstwie. Nie chce uznać prawdy. Nie chce uznać istnienia czegoś. Nie uznaje czyichś potrzeb, oczekiwań, emocji. Takie negatywne cechy kontrolują całe życie narcyza. Określają jego zachowanie. Narcyz chce kontrolować innych, lecz nie jest w stanie kontrolować siebie samego. Jest impulsywny. Tak wiele czasu i energii przeznacza na zaprzeczanie prawdzie. Kłamstwo może wydawać się kuszące, może robić dobre pierwsze wrażenie, może robić złudne wrażenie, nawet jeśli kłamstwo może być uznane za coś złego, głupiego. Czasami możemy nawet okłamywać samych siebie, by coś nieprzyjemnego, coś poważnego stało się mniej poważne, mniej istotne, by zgadzało się z naszymi potrzebami, planami, lecz bez bycia szczerym, nie będąc autentycznym, nie możesz doświadczyć prawdziwej bliskości, intymności, miłości, więzi. Szczerość to ważna cecha, na której opierają się wartościowe relacje. Nie można niczego zbudować na iluzji, na podstępie, na kłamstwie, na przemocy. Nie można niczego zbudować na kłamstwie. To dotyczy zarówno innych, jak i samego siebie. Ludzie, którzy kłamią i oszukują, będą doświadczać negatywnych emocji, takich jak wina oraz wstyd. To ma silny wpływ energetyczny na każdego, bez wyjątku. W zależności od stopnia skomplikowania sytuacji i możliwości radzenia sobie z nią, tym więcej zmartwień, trudności i cierpienia może to spowodować. Dlatego tak ważne jest, by być szczerym ze sobą, by być prawdziwym, autentycznym, zarówno względem siebie, jak i innych ludzi. To takie istotne, by być sobą. Kiedy już dłużej nie unikasz prawdy, to zmartwienia, trudności i cierpienie mogą zniknąć.
Kiedy zaprzeczasz prawdzie lub zaprzeczasz istnieniu czegoś, to powstają okoliczności, które uniemożliwiają lub utrudniają rozwój i sukces. Wtedy mówisz sobie, że nie można na tobie polegać. Wtedy mówisz sobie, że nie powinieneś zostać uznany za prawdomównego, że nie zasługujesz na zaufanie. A to tworzy określone nastawienie, mentalność, sposób myślenia oraz opinię, że nie jesteś w stanie zmierzyć, uporać się z prawdą, że nie masz zdolności niezbędnych, by skutecznie sobie poradzić, by osiągnąć określony wynik. To przyczynia się do jeszcze większego unikania bliskości, otwartości, to psuje interakcje społeczne i pojawia się jeszcze więcej wyparcia i zaprzeczenia. Kiedy nie jesteś szczery sam ze sobą, to pozbawiasz się własnej autentyczności, uniemożliwiasz sobie bycie prawdziwym. To mniej niż jesteś w stanie osiągnąć. To mniej niż określona wartość danej osoby. Masz możliwości, zdolności, które są niezbędne, by radzić sobie skutecznie, umiejętnie z trudnościami, by osiągnąć dobre rezultaty. Możesz mieć do czynienia z prawdą, możesz się z nią zmierzyć. Możesz także zmienić sytuację. Nie możesz jednak zmienić narcyza. Musisz mieć wiarę w siebie, pewność siebie, przekonanie, nastawienie, że możesz polegać na prawdzie i samym sobie. Pamiętaj, że autentyczność to nie tylko słowo, to fundament każdej wartościowej relacji i twojego wewnętrznego spokoju. Obejrzyj kolejne nagrania na moim kanale. Jest ich setki. Znajdziesz w nich narzędzia, które pomogą ci wyjść z tej pułapki na zawsze. Jeśli czujesz, że potrzebujesz indywidualnego wsparcia, rozmowy lub osobistego prowadzenia krok po kroku, możesz umówić się ze mną na prywatną sesję. To przestrzeń, w której skupimy się wyłącznie na tobie, twojej historii i twoim powrocie do równowagi. Wspierając kanał, możesz również uzyskać dostęp do strefy premium. Ponad trzydzieści godzin wyjątkowych materiałów i sto filmów niedostępnych publicznie. To inwestycja w twój rozwój, pewność siebie i umiejętność stawiania granic w relacjach. Dbaj o siebie. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.